Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę na pracę nóg rycerzy.
Strasznie ostrożnie się starają.
E, to znaczy Sławek walczy generalnie technicznie.
Mhm. Strasznie ostrożna walka. Ale,
Proszę Państwa, nie będę, nie będę powtarzał, jakie są tutaj komentarze.
ale Sławek jest naprawdę z roku na rok coraz lepszy.
Tak.
Widać to właśnie teraz najlepiej.
Rozumiem, że antagoniści siedzą po obu stronach. Stop! Uważą danego, danego, e, danego rycerza.
A właśnie, co z tą huśtą w ogóle się zrobiło?
Każde trafienie, które uznają, że doszło, i dopiero później porównując te uderzenia, wychodzi im, kto, kto wygrał walkę. Walka została zatrzymana. Brawo, proszę Państwa, naprawdę.
A!